Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w trzecim odcinku naszej krótkometrażowej serii Umysł a wiara. W serii tej staram się przybliżyć Państwu kluczowe koncepcje, które na różny sposób wiążą to, jak postrzegamy świat, jak myślimy i rozumujemy, z najróżniejszymi zjawiskami religijnymi. Ja nazywam się Piotr Szymanek, a w dzisiejszym odcinku wezmę na warsztat problem rytuałów. Rytuały, można śmiało powiedzieć, są wszędzie wokół nas. Nasze pierwsze skojarzenia z tym słowem to zapewne religijne zwyczaje, takie jak chrzest, msza czy obrzędy pogrzebowe. Ale świat laicki również pełen jest rytuałów. Znajdziemy je na przykład w świecie sportów, gdzie kibice zwyczajowo malują swoje twarze, by zidentyfikować się ze swoją drużyną, a przed meczem wykonują nieraz skomplikowane czynności, które mają zapewnić ich idolom powodzenie na stadionie. Rytuały znajdziemy też, rzecz jasna, w wojsku. Od salutowania dowódcy przez pokaz musztry na defiladach, po obyczaje związane z honorowym pochówkiem żołnierzy. Wszystkie te zwyczaje to pewnego rodzaju rytuały, które skutecznie komunikują zdyscyplinowanie, a w związku z tym siłę armii. Wreszcie rytuały towarzyszą nam też w naszym indywidualnym życiu. Myślę, że każdy z nas posiada ten zestaw swoich własnych, unikalnych zachowań, które innym ludziom mogą wydawać się zupełnie niepotrzebne. To może być sposób, w jaki układamy kapcie do snu, albo skądinąd bardzo dzielące ludzi zwyczaje związane z jedzeniem płatków śniadaniowych. Szczególnym przypadkiem tych osobistych rytuałów jest coś, co w psychologii nazwano gołębim przesądem. Zauważono bowiem, że gołębie mają tendencję do tego, by powtarzać zachowania, po których otrzymały pokarm, nawet wtedy, gdy dane zachowanie nie miało żadnego związku z nagrodą. Ludzie również przejawiają tę tendencję. Jeśli po wykonaniu jakiejś czynności, nawet zupełnie niezwiązanej z późniejszymi zajściami, wydarzy się coś dobrego, to mamy tendencję, by powtarzać tę czynność. W taki oto sposób ludzie dochodzą nieraz do wniosku, że mają w pracy swoją szczęśliwą windę, albo że gra komputerowa ładuje się szybciej, gdy nie patrzą na ekran. Skąd biorą się zachowania rytualne? Dlaczego katolicy przyjmują komunię, nowożeńcy w przeddzień ślubu tłuką talerze, a wojsko organizuje kosztowne defilady? Dla niektórych badaczy rytuały powstały na bazie zachowań, które miały na celu redukować lęk, stwarzając wrażenie kontroli nad otaczającym nas światem. Przykładem takiego rytuału może być na przykład zapalenie gromnicy w trakcie burzy.
Niektóre rytuały z kolei komunikują bogactwo i status społeczny. Klasycznym przykładem jest tutaj potlacz, rytuał rdzennych Amerykanów, podczas którego organizator spotkania rozdawał lub niszczył dobra materialne, demonstrując w ten sposób swoją siłę i zasobność. Jeśli jednak chodzi o rytuały stricte religijne, to wielu religioznawców postrzega je jako działania mające na celu zainscenizowanie, odegranie wydarzeń mitologicznych, czy to w sensie dosłownym, czy symbolicznym. Na przykład w Kościele katolickim wierni spożywają chleb przemieniony w ciało Chrystusa na pamiątkę ostatniej wieczerzy. W kontrze do tego niektórzy badacze twierdzą jednak, że mitologia jest wtórna wobec rytuału. Uważają oni, że człowiek już w prehistorii angażował się w kolektywne praktyki, a mit to zaledwie zwerbalizowana wersja opowieści, którą opowiadały pierwotnie rytuały. Zostawmy jednak to, skąd biorą się rytuały i jaka jest ich natura, i zastanówmy się nad nieco prostszym pytaniem. Jakie są efekty rytualnych zachowań w naszym życiu? Kognitywni i ewolucyjni badacze religii coraz częściej podkreślają, iż wspólny udział w rytuale, zwłaszcza religijnym, zmienia naszą percepcję innych ludzi. Ale co właściwie taka informacja, że ktoś uczestniczy w praktyce religijnej, może powiedzieć nam o drugim człowieku? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy na chwilę pochylić się nad ważnym tematem w obrębie teorii ewolucji, to znaczy nad tematem sygnalizacji. Każdy z nas wysyła innym ludziom jakieś sygnały, czy to werbalnie, czy to za pomocą swoich zachowań, gestów lub stroju. Co więcej, nie da się nie sygnalizować, ponieważ nawet wstrzymanie się od sygnału jest też pewnym sygnałem. Nieraz, gdy chcemy przypodobać się komuś, podkreślamy w rozmowie z nim swoje atuty. Ale, jak dobrze wiemy, słowa, słowa, słowa. Słowa nic nie kosztują i jeśli naprawdę chcemy przekonać kogoś do tego, że jesteśmy na przykład inteligentni, to najlepiej jest zrobić przy tej osobie coś, co naprawdę wymaga inteligencji. Teoretycy ewolucji zwykli więc mówić o kosztownych sygnałach, czyli takich, które dobitnie komunikują cechy danego organizmu, bo trudno je sfałszować. Często podaje się tutaj przykład pawia, którego gigantyczny kolorowy ogon nie tylko utrudnia mu poruszanie się, ale i przyciąga drapieżników. Ogon ten jest więc bardzo kosztownym sygnałem świadczącym o wrodzonej sile i sprawności pawia, ponieważ posiadanie takiego ogona naprawdę wymaga siły i sprawności.
Nasza percepcja innych osób zależy więc od tego, czy angażują się oni w kosztowną sygnalizację. A tak się składa, że rytuały świetnie wpisują się w charakterystykę kosztownych sygnałów. Po pierwsze, są czasochłonne i wymagają aktywnego zaangażowania. Wyjście do kościoła na mszę to nie tylko poświęcenie zasobów czasu, ale i energii, której wymaga aktywny udział w liturgii. Rytuały nie mają też wyraźnego celu ani funkcji. Nie uczestniczymy w nich po to, by otrzymać za to wynagrodzenie albo by rozwinąć swoje umiejętności. Świetnie komunikują one więc, że dana osoba naprawdę wierzy i czuje się częścią wspólnoty, bo gdyby nie wierzyła, to nie brałaby udziału w tak bezcelowym z jej punktu widzenia zajęciu. Wreszcie niektóre rytuały odprawiane w różnych zakątkach świata mają wręcz ekstremalny charakter. Pomyślmy tu o takich zabiegach jak przebijanie policzków czy skóry albo o przejściu po rozżarzonych węglach. Wszystkie te kosztowne cechy rytuałów skłaniają badaczy religii do tezy, że praktyki religijne są przede wszystkim platformą do komunikacji społecznej. Biorąc udział w rytuale, sygnalizujemy innym ludziom, że jesteśmy częścią wspólnoty religijnej. Sygnał ten jest kosztowny, więc znaczy więcej niż sama deklaracja wiary. Ale dlaczego to takie ważne, żeby kosztownie sygnalizować swoje oddanie religii? Wydawałoby się, że to trochę taka sztuka dla sztuki. Jednak pamiętajmy o tym, że to, w co wierzymy, bardzo wiele mówi o tym, jaki kodeks moralny wyznajemy i jakie wartości nam przyświecają. W kontekście chrześcijaństwa udział w rytuale mówi więc innym członkom wspólnoty: spójrz, biorę udział w tych praktykach, więc pewnie wierzę w przykazania, nie kradnę, pomogę Ci w potrzebie i będę wiernym małżonkiem lub małżonką. Tym samym rytuały pomagają nam identyfikować członków naszej grupy szczerze oddanych kooperacji, a nawet, jak pokazują niektóre badania, bywają wskazówką przy wyborze kandydata na partnera lub partnerkę. To jednak nie cała historia. Rytuały bowiem wpływają nie tylko na naszą percepcję innych osób, ale też, jak sugerują niektórzy badacze, wywierają przemożny wpływ na naszą psychikę. Po pierwsze, samo rytualne zachowanie nas uspokaja. Jak wykazała grupa badaczy amerykańskich z Alison Brooks na czele, samo wykonanie rytualnego zachowania zmniejsza lęk. Alison Brooks i jej współpracownicy poprosili uczestników swojego badania, by przed stresującym publicznym wystąpieniem wykonali taką oto czynność. Napisali na kartce papieru, jak się teraz czują, posypali kartkę solą, policzyli do 5, a potem zmieli papier i wyrzucili go do kosza.
Wykonanie tego rytuału zmniejszyło lęk odczuwany przez osoby badane podczas publicznego wystąpienia. Jednak co ciekawe, efekt ten pojawił się tylko wtedy, gdy tę sekwencję zaleconych aktywności prowadząca badanie nazwała wprost rytuałem. Drugim efektem praktyk religijnych jest to, że obserwacja i udział w rytuale może zaburzać funkcjonowanie naszej percepcji i pamięci. Jak sugeruje m.in. Uffe Sjoed, duński kognitywista religii, nasz umysł nieustannie monitoruje wydarzenia dziejące się wokół nas, interpretuje je i próbuje stworzyć na ich bazie spójną narrację, którą może następnie przechować w pamięci. Zdaniem tego badacza, skoro rytuały wiążą się z ogromną ilością pozornie bezcelowych aktywności, a nieraz także z silnymi emocjami i przebodźcowaniem, nasz mózg nie jest w stanie na bieżąco konstruować spójnej interpretacji tego, co dzieje się wokół nas. To zupełnie tak, jak gdyby na naszych drogach poznawczych zapanował nagle korek. W konsekwencji uczestnicy rytuału muszą korzystać z narracji dostarczonej im przez wykładnię religijną lub przez funkcjonariusza prowadzącego rytuał, np. kapłana. Tym samym osoba, która brała udział w rytuale, może zapamiętać go zgodnie z dostarczoną jej narracją i czuć, że doświadczyła transu, że zdarzyło się coś niezwykłego, albo że w trakcie rytuału na zgromadzonych działały nadprzyrodzone moce. Zbliżamy się już do końca tego odcinka, a na koniec jak zwykle trzeba wspomnieć o problemie integracji. Jak połączyć ze sobą te najróżniejsze teorie dotyczące rytuałów? Patrząc na sprawę intuicyjnie, wydaje się, że powinien istnieć jakiś wspólny rdzeń wszystkich zachowań rytualnych, który na przestrzeni dziejów po prostu obrastał najróżniejszymi dodatkami i funkcjami, stopniowo odnajdując swoje miejsce nie tylko w religii, ale i w wojsku, sporcie czy w kontekstach towarzyskich. To jednak pogląd intuicyjny. A może się przecież pewnego dnia okazać, że to, co nazywamy rytuałami, to tak naprawdę grupa heterogenicznych zjawisk opartych na różnych takich rdzeniach. Niemniej na pewno warto zwracać uwagę na to, z jak wieloma rytuałami stykamy się każdego dnia i pamiętać o tym, że mogą one pełnić niezwykłe funkcje społeczne i psychologiczne. Na tym kończymy nasz trzeci odcinek. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.